Moim kolejnym gościem jest
Dr Michał Lutostański.
Bardzo ciekawa prelekcja, w której poruszasz temat segmentacji i tego, że segmentacja niekoniecznie polega na podziale na pijących kawę czarną i z mlekiem. Czy możesz to rozwinąć?
Tak, bo rzeczywiście czasem jak myślimy o segmentacji, to myślimy, że posegmentujemy ludzi i potraktujemy ludzi tak zero-jedynkowo, że ktoś pije kawę czarną, ktoś pije białą. A jak się pomyśli o tym trochę inaczej i posegmentuje się okazje albo momenty, no to okazuje się, że ten sam człowiek może w weekend pić kawę na przykład latte z pianką i z jakimiś wzorkami, serduszkami, drzewkami, rano pić czarną, a po obiedzie pić na przykład flat white. I że jako jedna osoba mamy bardzo wiele różnych potrzeb, że my nie jesteśmy tacy prości, dajemy się zaszufladkować, tylko że mamy różne potrzeby w różnym towarzystwie i w różnych momentach. W związku z tym, jak tak na to spojrzymy, no to wtedy możemy trafiać dużo szerzej, bo może to jest trochę coś, co jest mało popularne, ale Byron Sharp pisał o tym, że posiadanie wąskiej grupy lojalnych konsumentów jest ryzykowne i to jest trochę jak z disco polo. Nikt tego na co dzień nie słucha, ale na imprezach i weselach wszyscy, więc może wystarczy, że okazjonalnie cała Polska będzie słuchać tego disco polo raz na jakiś czas i zbuduje to swój rynek, niż jak będzie wąska grupa lojalnych fanów disco polo, no bo może zmienią im się gusta, albo zaczną słuchać rapu, albo czegoś innego. W związku z tym chodzi o to, żeby myśleć o okazjach i tam generować dla siebie nowe produkty, albo tam pozycjonować swoją markę. No i duże marki tak trochę robią. Dla mnie to jest taki przykład Coca-Coli, która stwierdziła, że zawładnie posiłki rodzinne, w związku z tym zrobiła na całym świecie kampanię. No u nas był dziadek, który przy Wigilii otwiera Coca-Colę, ale na przykład w Turcji to jest Ramadan, gdzie słońce zachodzi za meczetem i rodzina wtedy dopiero siada do posiłku i też tam się pojawia ta Coca-Cola, więc ewidentnie chcieli wzrastać w jakiejś okazji, która nie była przez nich zagospodarowana, ale nie wśród jakiejś konkretnej grupy konsumentów, tylko u wszystkich.
No właśnie, a to wszystko w kontekście win, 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 czyli strategii, która ma na celu
zadowolenie wszystkich, <laughs> czyli rzeczywiście stworzenie takiej wizji wzrostu kategorii, gdzie zyskają wszyscy. Po pierwsze producenci, bo będą sprzedawać więcej swoich produktów, sieci sprzedaży, retailerzy, no bo też będą sprzedawać więcej kategorii, więc będą szczęśliwi. Do tego konsumenci, bo na przykład ich potrzeba zostanie zaadresowana, która do tej pory nie była. No i shoperzy, bo jeśli to będzie miało odzwierciedlenie w marketingu tym shopperowym, w POS-ach, no to oni wtedy rzeczywiście szybciej znajdą produkty w sklepie. No a jak szybciej zrobią zakupy, to będą szczęśliwi, bo nie zmarnują za dużo czasu.
Miejmy tylko nadzieję, że wszystkie firmy będą w ten sposób podchodziły właśnie do swojej strategii. Gdybyś jeszcze na koniec mógł powiedzieć, dlaczego lubisz przychodzić na Golden Marketing Conference?
Tu jest dużo fajnych, praktycznych rzeczy, fajni mówcy i fajna atmosfera.
Świetnie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.